Cześć, z tej strony Mateusz Widut z Gramy na Maxa. Właśnie wyszedłem z pokazu Need for Speed Payback. Nowy Need for Speed po 2 latach powraca. Poprzednia część wielu graczy zachwyciła, takich jak na przykład Paweł Typiak, nasz m.in. współprowadzący audycję Gramy na Maxa, ale też wielu na przykład odrzuciła, jak Huberta Pomykałę, też mojego kolegę z radia, ponieważ problemy z internetem, problemy z ciągłym połączeniem, z siecią niektórych graczy po prostu bardzo denerwowały. W Paybacku mamy powrót tak jakby do korzeni. <laughs> Nie trzeba mieć połączenia internetowego, ale i cała rozgrywka jest nastawiona bardziej na taką arcade'ową, totalnie. Jeśli chodzi na przykład o latarnie, możemy je ścinać, odbijamy się od wszelkich ścian, co by się nie działo. Jedziemy po prostu na ręcznym hamulcu, przemierzamy kolejne zakręty. Nowy Need for Speed to tak naprawdę dla mnie wielki fan. Kiedy zacząłem grać, po 5 minutach miałem uśmiech na twarzy i ten uśmiech nie schodził mi totalnie z twarzy do samego końca. Jest bardzo filmowo. Jest to takie połączenie troszeczkę szybkich i wściekłych, jeśli chodzi o kampanię fabularną, ale też z drugiej strony jest tu bardzo dużo takich komediowych wstawek. Ogólnie jedna z misji, bo mieliśmy 3 do wyboru, jedna skupiała się na tym, żeby po prostu sobie pojeździć na takim terenie bardziej otwartym, bardziej offroadowym. Inna zaś pozwalała nam się wcielić w tego głównego bohatera gry. Zobaczyliśmy cutscenki, wszystko jest bardzo fajnie wyreżyserowane. Oczywiście dialogi to nie jest jakieś mistrzostwo świata, ale raczej to o to nie chodzi w grach wyścigowych. Sam model jazdy stawia właśnie na pokonywanie tych zakrętów. To jest najważniejsze. Dodawanie nitro, wyprzedzanie kolejnych przeciwników, spychanie ich, robienie w ogóle takich totalnych masakr na jezdni. To jest właśnie to, co dzieje się w Paybacku i to jest właśnie świetne. Graficznie powiedziałbym, że może być gorzej nawet niż poprzednie dwa Need for Speedy, ale to ze względu na to, że jest mniej detali. Sama grafika czy też tekstury są na bardzo wysokim poziomie. Jeśli ktoś ma na przykład tak mocny komputer, że uciągnie 4K, to wydaje mi się, że spokojnie może zobaczyć ładny obraz z gry. No ale brakuje tych wszystkich takich elementów, jakichś dodatkowych rzeczy na mapie, więcej budynków, więcej grania światłem. Nie miałem okazji też przejechania się na przykład, gdy pada deszcz, więc zazwyczaj kiedy pada deszcz i jest ciemno, to gry wideo po prostu zyskują na tym. Tutaj było tak trochę sterylnie, jeśli chodzi o samą grafikę i oprawę wizualną, ale nadal, powtórzy się, arcade'owość z tej gry no po prostu zachwyca, zachwyca totalnie.
Ja jestem trochę napalony na tego Need for Speeda, nie ukrywam. Z drugiej strony zaś Hubert stwierdził, że to jest totalnie nie jego bajka i twierdzi, że to jest najgorszy Need for Speed ze wszystkich, które do tej pory w ogóle powstały, więc mam tutaj dosłownie przeciwstawne opinie. Jeśli chcecie usłyszeć go, no to zapraszam do ostatniej audycji, którą również nadawaliśmy tutaj z Let's Play Electronic Arts we wtorek o 21 w Radio Free można było nas usłyszeć. Tam też rozmawialiśmy na temat Need for Speeda. Powrót do korzeni w Paybacku moim zdaniem jest uzasadniony i właśnie w tą stronę powinna ta seria zmierzać. Nie powinna kombinować z tym, że tam będzie troszeczkę symulacji, żeby było to trochę na serio, a troszeczkę arcade'u, żeby się to jednak w większości spodobało. Arcade to dla mnie Need for Speed. Jak chcę trochę symulacji, zagram sobie w Project Cars, które też będzie świetne, będzie ładnie wyglądało. Tutaj o to nie chodzi i ja się z tego bardzo cieszę. Tak więc zapraszam do kolejnych materiałów z Gamescomu. Mateusz Widut i widzimy się w następnym filmie.